Jak zrobić pozwolenie na broń? Wersja skrócona plus koszta. Czyli najpierw musimy zapisać się do dowolnego klubu sportowego lub kolekcjonerskiego. Może być to klub równocześnie kolekcjonersko-sportowy. Zapłacić wyznaczone składki. Następnie po trzech miesiącach karencji i odbyciu szkolenia przygotowawczego do egzaminu na patent udajemy się na egzamin na patent. Egzamin na patent kosztuje około pięćset złotych wraz z badaniami. W moim wypadku droga do tego momentu kosztowała tysiąc złotych, czyli zapisanie się do klubu, szkolenia plus egzamin na patent. Trwało to około trzech miesięcy. Następnie po otrzymaniu patentu wykonujemy badania lekarskie. W moim wypadku kosztowało to czterysta złotych, po czym wypełniamy wnioski na pozwolenie na broń, które druczki są do pobrania internetowo lub wypełni je za Was Wasz klub, jeśli macie taki klub na miejscu. W moim wypadku też to było około dziewięćset złotych łącznie, badania czterysta, wnioski około pięćset wraz ze znaczkami tam urzędowymi i innymi rzeczami, czyli łącznie droga do samego pozwolenia kosztowała mnie dwa tysiące złotych. Po wysłaniu wniosków po jakimś czasie zgłasza się do nas, już nie ponosimy żadnych kosztów, ale zgłasza się do nas dzielnicowy, z którym sobie spokojnie rozmawiamy o prostych rzeczach. Yy, nie zadaje nam żadnych jakichś dziwnych pytań, po prostu ż-, zwykłe życiowe sprawy, gdzie żyjemy, gdzie pracujemy, yy, ile dzieci, czy rodzina spoko, czy jakieś tam środki używane. Sprawdza też naszą kartotekę, wysyła te papiery i potem tak naprawdę przychodzą decyzje. Więc cała droga do pozwolenia wyszła mnie około dwa tysiące złotych, dokładnie tysiąc dziewięćset. Zakup szafy, który jest wymagany przed zakupem pierwszej sztuki broni, jest tu odnośnik, którego nie chcę rozwijać w wersji krótkiej, kosztuje tysiąc złotych, około tysiąca złotych. Można kupić mniejsze szafy, jeżeli chcemy mieć tylko pistolet, mamy taką potrzebę. Więc cały komplet przed zakupem pierwszej sztuki broni wynosi około trzech tysięcy złotych. Te trzy tysiące złotych może być rozłożone w czasie pół roku do roku, a i nawet sześciu miesięcy, e, trzech miesięcy, przepraszam, jeśli nam bardzo zależy. W trzy miesiące legalnie jesteśmy sami w pełni prawnie w byle jakim klubie zrobić pozwolenie w trzy miesiące. Normalnie zajmuje to od sześciu do siedmiu, ośmiu miesięcy. E, zależy od tego, jak nam się śpieszy i jakimi środkami dysponujemy. Tyle. A po więcej zapraszam do wersji długiej.